Podobno Traugutt, stojąc na szafocie, miał gest nieznaczny, ślepy gest nawyku. Oto słuchając basu swojej śmierci, a był to żołdak ochrypły po bibce, Traugutt przecierał szkiełka okularów. Spostrzegł to, pobladł i odrzucił cwikter. Tak się zawstydza tylko król lub mędrzec. Znam gest kobiety. Ona szła bez werbli na wielki nasyp pośpiesznej kolei, zanim ją porwał odlewniczy wiatr, zdążyła zrzucić świąteczne trzewiki. Jakie muzeum budujemy, wnuku? Czym obstawimy nasze przyszłe drogi, zarówno jedne? Czy w szpalerze figur, czy iść będziemy w sad biednej bielizny?
Wiesław Komasa. I okulary, słuchajcie, proszę musisz te okulary gestem sprzed stu pięćdziesięciu lat upuścić na ziemię.
Tak, to było, to, to było tak, pewnie. Potem było dyskretnie i przecierał. On nie, nie zrzucił, przecierał. Tylko przecierał tak. O, i to zdenerwowało tego żandarma.
A trzydzieści tysięcy ludzi śpiewało Święty Boże, Święty Mocny. To wydarzenie jakby mocno wpisało się w Polaków historię i dzisiaj chcieliśmy je przypomnieć. Dziękuję bardzo. Jego kapela i Wiesław Komasa. Kto chce na chwilę okulary założyć na nos, żeby mieć, żeby mieć dobre wizje, to, to, to oczywiście.